Witam Was serdecznie, tak jak obiecywałem, dzisiaj nagrywam film o opłacalności instalacji systemu pompy ciepła. Niechybnie zahaczę też o kwestię fotowoltaiki, ponieważ jest to rzecz pokrewna. No i co natchnęło mnie do nagrania dzisiejszego filmu? Ostatnio spotkałem się z dwoma artykułami opublikowanymi niemal pod rząd na portalu Onet. Oba były bardzo krytyczne w stosunku do instalacji pomp ciepła. Również zahaczały też o fotowoltaikę, gdzie podawano pewne wątpliwości. Jednocześnie przez algorytm YouTube'a bombardowany byłem ostatnio również filmami o tej kwestii, filmami bardzo krytycznymi o krzykliwych tytułach i to nie były jakieś clickbaity, ale typu nigdy nie instaluj pompy ciepła, nie zainstalowałbym pompy ciepła ponownie, nie instaluj fotowoltaiki i tak dalej. Więc postanowiłem, tak jak mówię, przyjrzeć się temu tematowi, oczywiście odnieść go do kwestii pompy i fotowoltaiki w moim konkretnym domu, więc posłużę się tutaj przykładami faktur nawet, żeby wam coś unaocznić, a jednocześnie do innych domów szkieletowych, które budujemy, bo w nich sytuacja jest analogiczna, więc zapraszam was do oglądania. I tak, co jest przedmiotem krytyki? Nie w każdym przypadku autorzy mają na myśli samo urządzenie, czy też jego wydajność, mówiąc dokładnie, aczkolwiek tutaj też istnieją pewne uwagi, o czym później, ale zastanawiają się nad tym, czy w każdych warunkach taka pompa i fotowoltaika, dodajmy od razu, jest opłacalna. I rzeczywiście tutaj można się przychylić ku tej krytyce, bo są takie lokalizacje, które nie stwarzają właściwych warunków dla pompy ciepła, a jednocześnie ich właściciele bezrefleksyjnie decydują się na takie rozwiązanie. I o czym mowa? Szczególnie o budynkach o nieodpowiedniej infrastrukturze. Mówię instalacji hydraulicznej, bo tutaj najczęściej oczywiście w polskich warunkach mamy na uwadze pompę ciepła w wariancie podłogowym, ale też budynków niedocieplonych. I skąd to się bierze? Bierze się stąd, że przede wszystkim dostawcom takich pomp zależy na zysku. Tym bardziej, że pompy te najczęściej, nazywalibyśmy je no-name'ami, są zakupowane w cenie kilku tysięcy złotych. Następnie dzięki dotacjom samorządowym czy europejskim są sprzedawane wraz z usługą instalacji za kilkadziesiąt tysięcy złotych, co rzeczywiście jest jakąś anomalią. I usługodawcy, który taką pompę zakłada, najbardziej zależy na zysku. I nie jest to dziwne, że zależy na zysku, ale dziwne jest to, że gdzieś podczas tego procederu pomijana jest uczciwa analiza warunków instalacji, na czym ostatecznie klient traci, bo rzeczywiście rachunki wtedy niechybnie będą bardzo wysokie i nierzadko wyższe od tych, jakie właściciele takich domów o złych warunkach płacili wcześniej, korzystając ze źródła ogrzewania na paliwo stałe, jak powiedzmy pelet czy węgiel nawet. No i o ile mogę się przychylić do tej opinii, to nie mogę się przychylić do opinii, że w ogóle pompa ciepła to jest jakiś dziwny wynalazek, który nie nadaje się do polskich warunków, jest za zimno, pobiera zbyt dużo energii, ostatecznie i tak nie będziemy płacić niskich kwot, że w ogóle z węgla produkowany jest prąd, więc i tak nie jest to rozwiązanie eko. Nie mogę, ponieważ przykładem będzie tutaj mój dom. Lecz czy jest to wina wyłącznie dostawców takich pomp? No tutaj bym się zastanawiał niestety, ale też ciężar odpowiedzialności za takie negatywne skutki ponoszą również sami inwestorzy, nie wczytując się w kwestię tego, jak taka instalacja, w jakich warunkach może dokładniej powinna pracować. Lecz patrzą, że sąsiad już ma, kolejny już ma, jest dotacja, więc kupię taką pompę wraz z usługą jej montażu i na pewno będę szczęśliwy. No nie, nie, tutaj tak to nie działa i z tym się też zgodzę. No i tutaj przejdę do przykładu mojego domu, w którym, jak uważam, takie urządzenie sprawdza się wspaniale i na potwierdzenie, żeby nie być gołosłownym, przedstawię Wam dzisiaj rachunki za prąd sprzed instalacji fotowoltaiki, ale przy pompie ciepła, pompie gruntowej w wariancie nawiewnym, która ogrzewa mój dom. Da Wam to możliwość prześledzenia, jak wyglądały te rachunki bez wsparcia fotowoltaiki i no, od razu mówię, że wyglądały nieźle, ale też jak te rachunki wyglądają po zainstalowaniu fotowoltaiki, co no, jakby potwierdzi moją tezę o opłacalności. A na końcu podsumuję to wszystko i postaram się wymienić te warunki, które zostały spełnione i dzięki którym no, mogę się cieszyć z życia w domu niemal pasywnym. No to teraz tak, całą prezentację podzielę na dwa okresy, czyli okres sprzed instalacji fotowoltaiki, na podstawie którego będziecie mogli się zorientować, ile płaciłem za prąd przy ówczesnych stawkach bez wsparcia energii słonecznej, a potem pokażę Wam to, w jaki sposób zmniejszyły się te wydatki w ciągu kolejnego okresu już z fotowoltaiką. Myślę, że takie porównanie da Wam bardziej wymierną ocenę tego, czy taka pompa rzeczywiście przynosi oszczędności i czy oszczędności zależą tak naprawdę tylko od fotowoltaiki.
Na wstępie dodam jeszcze, że w instalacjach mojego domu znajduje się rekuperator, czyli urządzenie do odzyskiwania ciepła w trakcie ogrzewania podczas zimnych okresów roku. To oznacza, że rachunki zmniejsza również to, że podczas wymiany powietrza odzyskiwane jest aż około 92% ciepła wytworzonego przez pompę. Ten sam proces dotyczy lata, kiedy jest gorąco, ponieważ moja pompa ma funkcję chłodzenia wnętrz, wówczas to właśnie chłodne powietrze odzyskiwane jest przez rekuperator. Aczkolwiek jest to w przypadku dzisiejszego filmu temat poboczny, natomiast uważam, że trzeba go zaakcentować ze względu na specyfikę pompy. W domu szkieletowym zacząłem mieszkać od listopada 2016 roku, po tym jak jego budowa rozpoczęła się w miesiącu marcu, dokładniej pod jego koniec roku tego samego, a przez 2 lata użytkowania domu nie korzystałem z fotowoltaiki. Mniej więcej po 2 latach udałem się do popularnego sklepu szwedzkiego w Warszawie, który oferował montaż paneli fotowoltaicznych, a że firma ta wzbudza moje zaufanie, postanowiłem zlecić montaż tych paneli na dachu mojego domu właśnie im i w miesiącu grudniu bodajże 2018 roku podpisałem taką umowę z podwykonawcą tej firmy. Następnie już z końcem lutego, a początkiem marca 2019 zacząłem korzystać z walorów fotowoltaiki. Ile płaciłem za cały prąd bytowy, włącznie z ogrzewaniem, w okresie 2 pierwszych lat? Przyjęliśmy, że będziemy się rozliczać w skali półrocza z PGE, bo to jest nasz dostawca energii elektrycznej, więc w pierwszym roku rachunek wyniósł około 4200 zł, z tego co pamiętam. W drugim roku nieco mniej, wprowadziliśmy pewne oszczędności. Natomiast tak czy owak jest to naprawdę nikła kwota. Mówię tutaj o całym prądzie bytowym i o ogrzewaniu oraz chłodzeniu latem, co podkreśliłem przed chwilką. Więc jeżeli podzielimy tę kwotę na 12 miesięcy, to sami sobie możecie policzyć, jak niewiele płaciliśmy za dom o powierzchni po podłodze 132 metrów. De facto dom ma w środku antresolę, więc ogrzewamy budynek o kubaturze domu 150-metrowego, czyli 4200 to ta kwota plus do tego opłaty za wodę i kanalizację. No i wywóz śmieci oczywiście. No myślę, że zamykaliśmy się w jakieś 700 zł wówczas, co jest naprawdę niewiele. W związku z tym, że nie mam faktur do okresu sprzed podpisania umowy o montaż fotowoltaiki. Posłużę się w tym przykładzie zrzutami ekranu z mojego konta rozliczeniowego, konta klienckiego w PGE i tutaj na podstawie tych danych możecie sobie sami zobaczyć, ile płaciłem w poszczególnych okresach. Zatem na podstawie mojego konta klienckiego co widzimy? Mamy pierwsze dane rozliczeniowe od listopada 2016 do maja 2017, kwota 2532 zł. Potem pierwszy okres roku 2017, od maja do listopada 2017 kolejne 1582 zł. Razem daje nam to 4114 zł. Tyle zapłaciliśmy za pierwszy rok. Potem jest drugi okres roku 2017 i pierwszy okres roku 2018. Od listopada 2017, mówiąc dokładniej do 8 maja 2018, jest to kwota 2452 zł z groszami. Następnie okres od maja 2018 do listopada tego samego roku jest to już kwota 1617 zł. Na końcu okres rozliczeniowy od listopada 2018 roku do lutego 2019 roku, czyli do momentu, kiedy założyłem fotowoltaikę, byłem winny jeszcze PGE 1266 zł. Zatem to tyle. A teraz dane po montażu paneli fotowoltaicznych. Dla ułatwienia każdy rok rozliczeniowy podzielę na dwa okresy, zgodnie z programem w zasadzie płatności dla PGE. Okresy te mniej więcej pokrywają się z zimną i ciepłą porą roku. Więc pierwszy okres, czyli pierwsza faktura z fotowoltaiką, wystawiona 10 lipca 2019 roku, opiewała na kwotę 78 zł i 46 groszy. Była dla nas bardzo przyjemnym zaskoczeniem. Druga płatność to 98 zł 83 grosze, również bardzo, bardzo niewiele. Następna płatność już wyższa za pierwszy okres 2021 roku to już 297 zł 16 groszy. To również niewiele, no ale w porównaniu do poprzednich okresów rozliczeniowych z fotowoltaiką już nieco więcej. Potem jednorazowa taka wysoka płatność, ja nie pamiętam, z czym to było związane, to było 831 zł i 10 groszy, ale jeżeli podzielimy tę kwotę na 12 miesięcy, to dalej naprawdę mało. Później kolejny okres to 571 zł 95 groszy. Tutaj mówimy już o roku 22.
Następnie kolejna płatność, pierwsza w roku 23 to 484 zł 52 grosze. Kolejna płatność również z tego samego roku za drugi okres to 374 zł i 82 grosze. No i pierwsza płatność za rok 24 to 379 zł i 15 groszy, a druga 74 zł 34 grosze, więc mówimy o bardzo niskich kwotach. Przypomnę od razu, że używamy taryfy G12, taryfy nocnej. Ona przydaje się szczególnie w okresie zimowym nocą, kiedy pompa pracuje najintensywniej. Natomiast w lecie zmieniliśmy trochę zasady i korzystamy na bieżąco jak najwięcej z prądu, ponieważ zmywamy, pierzemy za dnia, kiedy to produkujemy najwięcej energii właśnie w tym czasie, kiedy dni są bardzo słoneczne i w ten sposób oszczędzamy. I myślę, że ten spadek kwot, który mogliście prześledzić na podstawie tych faktur, mówi o tym, że ta polityka jest słuszna. A teraz podsumuję całe zagadnienie. Pompa pompie nierówna. I tutaj mamy do czynienia z urządzeniami z wymiennikiem gruntowym i urządzeniami powietrznymi, czasem nazywanymi napowietrznymi. Pompa gruntowa ma sprawność 400%, a pompa powietrzna 300%. Oznacza to, że na wyjściu daje 4 kW energii cieplnej z 1 kW energii potrzebnego do jej zasilania i odpowiednio 1 kW 3 kW daje pompa powietrzna, ale nie ma to aż takiego znaczenia jak sprawność obu pomp. A sprawność ta jest różna przy różnych temperaturach i jeżeli chodzi o pompę gruntową, to ona zachowuje swoją sprawność nawet do minus 20 stopni Celsjusza. Tutaj mówię o urządzeniu, które ja posiadam, amerykańskiej firmy Water Furnace. Natomiast pompy powietrzne uzyskują sprawność swoją pełną tam do minus 10 chyba skrajnie i to też nie należy się sugerować tym tak wprost, ponieważ różne są te pompy różnych producentów. Myślę, że bardziej dotyczy to urządzeń takich producentów renomowanych, markowych, sprawdzonych, niż tych, o których powiedziałem Wam, że są sprowadzane z Chin dosyć tanio i brandowane. Ostatnio oglądałem wywiad z panią Aleksandrą Jurkowską. Jest to specjalistka z Izby Urządzeń OZE, zdaje się, tak się nazywa ta organizacja. Jest to wywiad dostępny na YouTubie i ona stwierdziła, że kiedy przeprowadzono wybiórcze nawet testy takich pomp instalowanych często w naszym kraju, okazało się, że wiele z nich nie spełnia mocy deklarowanej przez producentów, czyli producent przedstawiał, że jego pompa ma wydajność, ma moc 8 kW, to podczas dokładnego badania przez specjalistów wychodziło, że ona ma tylko 5 kW mocy. No i tutaj warto sobie teraz wyobrazić sytuację, że ktoś ma niedocieplony dom, wcześniej ogrzewał go kotłem na paliwo stałe, dajmy na to na pelet czy węgiel o mocy na przykład 12 kW, no to tutaj te 5 kW z pewnością będzie niewystarczające. Należy to też wziąć pod uwagę. Kolejna rzecz, gdybym ja był właścicielem starego domu i nie wiedział dokładnie, jakie zapotrzebowanie energetyczne taki dom posiada, nie miałbym świadectwa energetycznego dla tego domu, to albo bym zlecił wykonanie takiego świadectwa, albo po prostu z góry zrezygnowałbym ze zlecenia instalacji takiej pompy, ponieważ obawiałbym się właśnie wysokich rachunków. I tutaj kolejna rzecz, my jesteśmy firmą i instalacja pompy stanowi jedną z opcji takiego domu, więc całą odpowiedzialność za samą konstrukcję, jak i wszystkie urządzenia na terenie takiego budynku przenosimy na siebie, bierzemy ją na siebie, więc zależy nam na tym, żeby deklarowana wydajność takiej pompy była rzeczywista. Poza tym na etapie projektowania, mimo że znamy technologię naszych domów, znamy ich właściwości termiczne, i tak w każdym przypadku domu, czy to według projektu indywidualnego, czy projektu gotowego, wykonujemy masę obliczeń, dokładniej osoba odpowiedzialna w naszej firmie za to, aby mieć 100-procentową pewność co do tego, że parametry wyjściowe takiej pompy będą odpowiednie dla takiego budynku. No, zależy nam na tym z prostej przyczyny. No, gdybyśmy nie brali tej całej odpowiedzialności zarówno za dom, jak i za pompę i gdzieś tam kombinowali, no to bez sensu, ponieważ cały czas musielibyśmy się kopać w jakichś akcjach serwisowych, w jakichś naprawach, jeździć po klientach, a mamy dosyć spory obszar działalności, zamiast zarabiać pieniądze, więc naprawdę podchodzimy do tego bardzo precyzyjnie, bardzo staramy się o to, aby rzeczywiście wszystkie deklarowane parametry taka pompa i w ogóle cały dom spełniał zgodnie z tym, co mówimy na etapie obsługi klienckiej podczas przygotowywania procesu inwestycyjnego. Jeszcze jedna bardzo istotna kwestia, mianowicie taka, że przed oddaniem domu klientowi przeprowadzamy blower door test, czyli zakładamy taką specjalną kurtynę na drzwi wejściowe, zamykamy wszystkie okna, zamykamy wentylację i sprawdzamy, czy nie ma w takiej konstrukcji domu miejsc, przez które przechodzi powietrze, które zasysamy, więc to też bierzemy bardzo mocno pod uwagę, gdyż jakby hermetyczność budynków, a szczególnie budynków szkieletowych w takim przypadku ma ogromne znaczenie dla wydajności pompy i wysokości wydatków z tytułu poboru energii przez takie urządzenia. No, nie wspominam też o nawet takich podstawowych badaniach jak badanie termowizją, gdzie od razu staramy się sprawdzić, czy występują jakieś mostki termiczne. Jeżeli byśmy coś wykazali w trakcie takich testów, takich badań, To od razu, od ręki i z miejsca w przeciągu następnych kilku dni byśmy wyeliminowali takie problemy. Mój dom posiada zapotrzebowanie energetyczne na poziomie 60 kWh na metr kwadratowy na rok. Był budowany prawie 8 lat temu. Od tamtej pory poczyniliśmy pewne zmiany materiałowe, modyfikacje, dzięki którym zeszliśmy jeszcze do poziomu niemal 50 kWh na metr kwadratowy na rok. I zwróćcie uwagę, że posiadam taką wiedzę, w ogóle dzielę się chętnie z wami taką wiedzą, co to jest, a są osoby, które podejmują decyzję o instalacji pompy, nie mając nawet świadomości, co to jest zapotrzebowanie energetyczne. Właśnie takie osoby liczą nie do końca moim zdaniem uczciwi wykonawcy takich usług, ponieważ bardziej zamydlają oczy tym, że będzie dotacja, wszystko będzie super, sąsiad już ma i w ogóle. A tutaj naprawdę chodzi o liczby. Liczby pokażą prawdę. Myślę, że technologia szkieletowa jest, jeżeli dom jest wybudowany dobrze, jest stworzona właśnie do takich systemów. Zresztą większość tych urządzeń, o czym mówiłem wam kiedyś na pewnym filmie, powstała w krajach, czy jest popularna w krajach, w których buduje się właśnie szkieletowo. Co nie oznacza, że nie można z powodzeniem stosować pomp ciepła w domach murowanych, bo oczywiście można, ale tak jak mówiłem, trzeba bardzo świadomie podejmować decyzję o instalacji takiego urządzenia. Mam tutaj na myśli przede wszystkim to, że dom musi być do tego odpowiednio przygotowany, musi spełniać warunki energetyczne wymienione w przepisach budowlanych. Wtedy też i w domu murowanym z powodzeniem można zastosować takie urządzenie. Ja tutaj od razu bym zasugerował jednocześnie, bez względu na to, czy to jest dom szkieletowy, czy dom murowany, też niekoniecznie pompę ciepłogruntową od razu, ale również rekuperację, bo rekuperacja ma też ogromne znaczenie dla tego, co zobaczycie na swoich rachunkach. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję Wam uprzejmie za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się przyda. A niebawem widzimy się na kolejnym filmie z budowy domu szkieletowego Top Bud, a może już z domu w Michałowicach urządzonego. Czekam na wieści od właścicielki. Sam jestem ciekaw, jak to wyszło. To pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia. Cześć.